Siema! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zainstalować i skonfigurować poprawnie Permission Bukkit na swój serwer Minecraft. Dlaczego Permission Bukkit? Ponieważ nie laguje serwer, nie obciąża go. Jest jednym z najlepszych pluginów, z pluginów do uprawnień nie, do Bukkita. Dobrze, a teraz przejdźmy do konkretów. Wchodzimy w pierwszy link podany w opisie. Pobieramy Permission Bukkit. Wchodzimy w drugi link podany w opisie. Pobieramy Essential. Już mamy to pobrane. Kopiujemy je. Wchodzimy do folderu z serwerem. Wgrywamy. Odpalamy serwer i czekamy, aż wszystko się załaduje. Gdy wszystko się załadowało, możemy zamknąć konsolę. Wchodzimy do plugins, Permission Bukkit i config. I teraz tak, zawsze w Permission X było coś takiego. Gracz, dwukropek, spacja, default true. Tutaj czegoś takiego nie ma. Tutaj jest coś takiego. Jeżeli to zmienimy na gracz, to cały permission nie będzie działało. I tak, tutaj y, są takie rubryczki, w których dodajemy y, permisje. Tylko że w permission X było coś takiego. Pauza, Essientals, essientals kropka A F K. I to było tyle. Tutaj jest coś takiego, że trzeba wpisać tak. Essientals A F K, dwukropek, spacja i true. I gdy dodamy tutaj spację, to cał, y, tutaj ta komenda może nie działać. Dobrze, teraz przejdziemy do admina. <clears throat> yy, tak. W permission X było coś takiego, że żeby admin miał wszystkie komendy, trzeba wpisać coś takiego. Pauza, gwiazdka, pauza. Tutaj czegoś takiego nie ma. Wpisujemy permissions, gwiazdka true. I tak, tą rangę możemy usunąć, ponieważ y, gracz to będzie nasza domyślna ranga, bo gracz dostanie od początku, jak wejdzie na serwer. Ok? I to też możemy, tutaj możemy usunąć. Ok? I teraz tak. Robimy następną rangę. Na przykład moderator, dwukropek, permissions, dwukropek. I dodajemy w tej rubryczki jakieś uprawnienia, na przykład essientals kropka ban dwukropek spacja true. Następna, na przykład Essientals kropka kick dwukropek true true. Ok. Tutaj możemy jeszcze sobie to przetłumaczyć. <clears throat> Przykład trzy, kolor trzy i tak nie możesz. Możesz tutaj budować. Ok. Teraz, żeby sprawdzić, czy nie ma żadnych błędów, yy, możemy to skopiować. A przepraszam, jeszcze jedno. Tutaj możemy dać coś takiego, żeby już sobie nie dawać na serwerze. Kolmix group s kropek wypisujemy na przykład admin. Tutaj to usuniemy. OK. I tak, żeby sprawdzić jeszcze, czy nie ma tutaj w tym, w tym co zrobiliśmy, żadnych błędów, kopiujemy. Wchodzimy w coś takiego jak Y M, Yaml parser. Link podam w opisie. Tutaj tak. Wklejamy. Jak widać, nie ma żadnych błędów. Ok. <laughs> Zapisujemy. Wychodzimy. Teraz przechodzimy do Essential. W konfigu szukamy takiej rubryczki jak Essientals Chat. Jak widać, jest. Kopiujemy ten format. Ok. Spacja i tak. Wpisujemy default. Tutaj trzeba, tutaj zamiast y, tych tutaj dwóch, ten będzie jeden nawias. Nawias będzie jeden i napiszemy gracz, żeby było ładniej. Y, to możemy, tu możemy dać na przykład kolor cztery. To usuwamy, to niepotrzebne jest. Dajemy dwukropek, spacja. OK. I tutaj już mamy stworzoną jedną rangę. <clears throat> Teraz możemy stworzyć na przykład moderatora. V yy, moderator. Kolor dajemy cztery. Wpisujemy tutaj mod, skrócę sobie dwa, siedem, tu możemy, to usuwamy. Tu będzie dwukropek. pięć. Ok. To możemy sobie skopiować.
Ctrl V i robimy admina. Admin będzie na przykład na trzy, trzy, trzy. Yy, admin. Kolor będzie na przykład na pięć. To będzie C. Ok. Już to mamy skonfigurowane. Możemy wyjść i odpalić serwer. Gdy się wszystko załadowało, wchodzimy na serwer. Jak widać, wszystko poprawnie działa. Tu, tutaj jeszcze możemy dawać sobie y, permisję. Na przykład tak, permissions i tak, mamy tutaj wszystkie komendy. Player, set group i na przykład ustawmy Kolmix y, moderator. Jak widać, jestem modem. No. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Subskrybujcie, piszcie w komentarzach. Cześć!